Zapraszamy do wysłuchania podatkowego podsumowania tygodnia przygotowanego przez KPMG w Polsce. Podsumowanie to cykliczna publikacja, której zadaniem jest informowanie o zmianach w przepisach oraz zagadnieniach podatkowych mających istotne znaczenie dla przedsiębiorców.
Dzień dobry Państwu, witam na kolejnym podatkowym podsumowaniu tygodnia. Jest 16 listopada 2012 roku. 31 października 2012 roku w Dzienniku Urzędowym Unii Europejskiej opublikowane zostało rozporządzenie Parlamentu Europejskiego i Rady nr 978/2012 regulujące ogólny system preferencji taryfowych. Nowo opublikowany akt uchylający rozporządzenie Rady nr 732/2008, które uprzednio regulowało tę materię, utrzymując podstawowe ramy dotychczas stosowanego systemu preferencji taryfowych, wprowadził pewne zmiany m.in. w przepisach wykonawczych, proceduralnych oraz w katalogu państw objętych preferencjami. Zdefiniowany w nowym rozporządzeniu ogólny system preferencji taryfowych w dalszym ciągu opiera się na rozwiązaniu ogólnym i dwóch szczególnych. Rozwiązanie motywacyjne dotyczące zrównoważonego rozwoju i dobrych rządów oraz rozwiązanie stosowane wobec krajów najsłabiej rozwiniętych. Nowe rozporządzenie przyznaje Komisji szerokie uprawnienia wykonawcze w obrębie nadzoru nad stosowaniem systemu preferencji i ochrony rynku unijnego, przewidując m.in. obowiązek przeprowadzenia corocznej rewizji listy krajów kwalifikujących się do objęcia preferencjami. Komisja otrzymała także uprawnienie do decydowania o czasowym wycofaniu środków preferencyjnych. Dotychczas decydowała o tym Rada na wniosek Komisji. Istotną z punktu widzenia przedsiębiorców unijnych zmianą wprowadzoną nowym rozporządzeniem jest rozszerzenie katalogu podmiotów uprawnionych do występowania z wnioskiem o wszczęcie dochodzenia mającego na celu zbadanie, czy zachodzą przesłanki do przywrócenia zwykłych stawek cła dla produktów korzystających ze stawek preferencyjnych. Zgodnie z nowym stanem prawnym, w przypadku gdy produkt pochodzący z kraju korzystającego z któregokolwiek rozwiązania preferencyjnego jest przywożony w ilości lub po cenie, które powodują lub mogą powodować poważne trudności dla unijnych producentów wyrobów podobnych lub bezpośrednio konkurujących, stosowne dochodzenie może być wszczęte nie tylko z inicjatywy Komisji lub na wniosek państwa członkowskiego, ale również na wniosek każdej osoby prawnej lub jakiegokolwiek stowarzyszenia, które działają w imieniu producentów unijnych. Nowe rozporządzenie będzie stosowane od dnia 20 listopada bieżącego roku. Termin ten nie odnosi się jednak do ogólnego systemu preferencji taryfowych, który ma być stosowany od dnia 1 stycznia 2014 roku. Zatem do końca 2013 roku obowiązywać będą odpowiednie przepisy starego rozporządzenia. Prezydent podpisał nowelizację ustawy o PIT, która wprowadza kilka istotnych zmian w rozliczeniu tego podatku. O opinię poprosiliśmy Krystiana Pawłowicza, specjalistę w dziale doradztwa podatkowego KPMG w Polsce.
Dzień dobry.
Krystianie, jakie są najważniejsze zmiany w zakresie podatku PIT?
Po pierwsze, ograniczony zostanie zakres stosowania tzw. ulgi internetowej. Prawo do odliczenia wydatków w dotychczasowej wysokości 760 zł zachowają jedynie te osoby, które od momentu wprowadzenia tej ulgi jeszcze z niej nie skorzystały.
Osoby te będą mogły skorzystać z odliczenia wyłącznie w dwóch kolejnych latach podatkowych. Nowelizacja pozostawia również prawo dla ulgi dla osób, które po raz pierwszy z niej skorzystają w zeznaniu podatkowym składanym za rok 2012 i po zmianie przepisów odliczałyby ją jedynie przez rok. Takie osoby będą mogły z niej skorzystać również w zeznaniu składanym za rok 2013. Kolejna zmiana dotyczy ulgi z tytułu wychowywania dzieci. Od 2013 roku prawo do skorzystania z niej, jak również wysokość samej ulgi uzależniona będzie zarówno od ilości wychowywanych przez podatnika dzieci, a w niektórych przypadkach także od jego zarobków. Z przyjętej nowelizacji wynika, że w rodzinie z trójką dzieci i więcej, bez względu na poziom osiągniętego dochodu, ulga na trzecie dziecko zostanie podwyższona o 50% i wynosić będzie 1668 zł i 12 groszy rocznie. Z kolei na czwarte i każde kolejne dziecko ulga podwyższona zostanie o 100%, co daje rocznie 2224 zł i 8 groszy. Dla rodzin z dwójką dzieci zasady korzystania z ulgi nie ulegną zmianie. W przypadku rodziców wychowujących jedno dziecko o możliwości skorzystania z ulgi zdecyduje wysokość uzyskanego w danym roku dochodu. Ulga nie będzie bowiem przysługiwać rodzicom pozostającym w związku małżeńskim, których łączne dochody przekroczą kwotę 112 tysięcy złotych. Wysokość samej ulgi będzie taka sama jak w przypadku rodziców wychowujących dwójkę dzieci. Nowelizacja przewiduje także ograniczenia w stosowaniu podwyższonych kosztów uzyskania przychodów w stosunku do dochodów uzyskiwanych m.in. przez twórców. Zmiany w omawianym zakresie polegają na wprowadzeniu rocznego limitu stosowania 50% kosztów uzyskania przychodu równego połowie kwoty stanowiącej górną granicę pierwszego przedziału skali podatkowej, to jest 42 764 zł. Podatnicy nadal jednak zachowają prawo do stosowania kosztów faktycznie poniesionych, jeżeli udowodnią, że były one wyższe od kosztów wyliczonych procentowo, również w sytuacji, gdy przekroczą one kwotę opisywanego limitu.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy za uwagę i zapraszamy do wysłuchania kolejnego podatkowego podsumowania tygodnia. Wszystkie podcasty z cyklu dostępne są na stronie kpmg.pl.